He sido el único hombre que despertó el pueblo, nos despertó a todos, me despertó a mí.
Chavez wszystkich nas obudził. Mnie też obudził.
Ya va, aquí traigo algo.
Coś wam pokażę.
Mira, ve, esto es lo que está defendiendo la República Bolivariana de Venezuela.
Ja jestem Babalao. Jestem czarownikiem tej rewolucji.
Yo soy el babalao de esta revolución. Por lo tanto, le digo a los, por lo tanto, le digo a los escuálidos que no volverán.
A ci dranie nie wrócą.
Gloria al bravo pueblo que el yugo lanzó, la ley respetando la virtud y honor. Gloria al bravo pueblo que el yugo lanzó, la ley respetando la virtud y honor. Abajo cadenas, abajo cadenas, gritaba el Señor, gritaba el
Jednak spróbowali. W kwietniu dwa tysiące drugiego roku na tym moście, słynnym już dziś moście Llaguno, zwolennicy Chaveza odpowiadali ogniem na strzały snajperów i policjantów. Masakra miała usprawiedliwić pucz. Prywatne sieci telewizyjne pokazywały zdjęcia strzelających Chavezowców zmontowane z tłumem opozycji demonstrującej w zupełnie innym miejscu. Dopiero ujawnienie nagrania z innej kamery zdemaskowało popierające pucz stacje telewizyjne. A strzelanie do demonstrantów było częścią planowanego zamachu stanu. Po upływie niecałych dwóch dni ludzie przywrócili do władzy demokratycznie wybranego prezydenta. Caracas. Pasek ziemi wbity między góry a morze. Ci z góry schodzą na dół pracować i obsługiwać tych zamożniejszych, którzy nie muszą gnieździć się w ruderach przylepionych do zboczy. Ci z dołu na górę boją się wchodzić.
Entró el tiempo en árboles para pintar la clara tinta de un cielo naranjo, un color y poder. La vida agudaron celosías y al compás una travesía de una en tricolor ¿Quién lo diría?
Ah, que hay camaradas que nos dicen que cómo es posible que en estos barrios se hagan estos proyectos, ¿no? Que nosotros tenemos...
Towarzysze pytają, jak tu na górze można wytrzymać?
Nosotros decimos que el hecho de que estemos
Jacy towarzysze?
Eso quiere decir, ellos no lo harían.
No, será porque no lo han logrado.
A tacy, którzy tu nie bywają.
Muchos serán que lo ven mal, ¿no?
A my im odpowiadamy.
Nosotros decimos que el hecho de que nosotros en un barrio no quiere decir que que nuestros niños no tengan derecho a vivir una vivienda digna, a estar en una vivienda digna.
To, że tu mieszkamy, nie znaczy wcale, że nie możemy godnie żyć, a nasze dzieci mieszkać w ludzkich warunkach.
Y nosotros decimos que revolución no es usar una camisa roja, una gorra roja, gritar viva Chávez se va.
Rewolucja to nie paradowanie w czerwonych koszulach i wykrzykiwanie „Niech żyje Chavez”.
Sino nuestras acciones lo que va a decir realmente que es un revolucionario.
Rewolucja to to, co tu robimy.
Yo creo que esto es parte de la revolución, lo que nosotros estamos construyendo aquí.
Komitet komunalny obejmuje dwieście rodzin. Zebranie wszystkich mieszkańców rozstrzyga, która rodzina dostanie następny taki dom.
Ejemplo, aquí tenemos una vivienda, una casa tenía aproximadamente casi cien metros, pero viven cinco familias.
Tu nieopodal pięć rodzin tłoczy się na stu metrach kwadratowych. Musieliśmy im zapewnić godne warunki życia, przynajmniej po jednym pokoju dla każdej rodziny.
Ahí tuvimos que adaptar la vivienda donde fuera familia, un cuarto para cada familia.
Budujemy podstawową infrastrukturę, ale musimy jednocześnie pracować nad zmianą świadomości.
Para queremos Y el hecho es que nosotros nos quedamos en infraestructura.
Bo co z tego, że damy komuś przyzwoite mieszkanie, skoro nadal będzie wyrzucał sąsiadowi śmieci przed dom?
Porque de nada vale tener una vivienda digna donde le echamos la basura al vecino al lado.
¿Cómo se elige a los que van a ayudar? Porque hay muchos que necesitan ayuda
Musi być długa kolejka. Jakie są kryteria przydziału?
Ajá.
y debe haber una gran cola de los que esperan ese tipo de construcción y de asistencia.
Sí. Claro. Ah, claro, aquí tomamos en cuenta primero las personas, las personas tercera edad, personas con discapacidad y personas que de una u otra manera se le premia su participación.
Najpierw najstarsi, potem niepełnosprawni. Poza tym premiujemy aktywnych, bo ludzie myślą, że skoro jest Chavez, a oni go popierają, to ich problemy rozwiążą się same.
Como digo que se premia la participación? Aquí podemos estar con el comandante, ¿no?
Ale są ludzie, którzy mimo piątki lub szóstki dzieci przychodzą z tymi dzieciakami na zebrania, bo chcą brać udział w tych przemianach.
Pero yo no voy a una reunión, me interesa porque comandante Chávez y eso tiene que llegar a mi casa.
Taką postawę premiujemy.
Mientras que vemos otra persona que tiene cinco muchachitos, seis muchachitos y se los lleva a las reuniones porque está interesado que se le intervenga en su vivienda, porque tienen una necesidad. Esta, esta, esta entra dentro del proceso ahorita. Son dos.
Buenos días. ¿Cuánto tiempo puede esto durar?
Długo będzie pani czekała na mieszkanie?
Si usted si está hecho la fe que sí lo van a hacer.
Nie wiem, ale wierzę, że zbudują mi nowy dom.
¿Cuándo empieza?
Kiedy zaczną? Nie wiem.
Entonces, ¿qué hacemos aquí? Aquí esta vivienda se tiene planteado dos pisos.
Tu planujemy zbudowanie dwóch mieszkań. Z tyłu będzie ściana.
Hacerle un muro atrás. A lo mejor una, una crítica del, del proceso, que no.
Nie chciałabym, żeby wyglądało to na krytykę rewolucji.
Nosotros somos los que partimos de la, de la protesta a la propuesta.
My nie tylko protestujemy, ale i coś proponujemy.
Mira, protestamos esto, pero proponemos esto.
Mamy tu wielki problem ze szkołą. Szkoła jest państwowa, ale w rękach ludzi, którzy brali udział w strajku generalnym zorganizowanym przez przeciwników Chaveza.
Nosotros tenemos aquí un gran problema. Monopolizada, eh, secuestrada por una gente que se sumó al paro, por cualquier...
Ci nauczyciele twierdzą, że nie ma co się wysilać, bo ich uczniowie i tak skończą jako pucybuci i prostytutki.
Y no hay que dedicarle mucho tiempo. Todo eso lo escuchamos aquí. Cantidad de propuestas.
Apelowaliśmy do władz oświatowych o interwencję, ale im tam jednym uchem wpada, a drugim wypada.
Entra por aquí, le sale por aquí. A la atención.
¿Qué han hecho para influir?
No i co z tym zrobiliście? Szkołę przegraliśmy, więc stworzyliśmy od podstaw Dom Kultury, gdzie nasze dzieci nie czują się gorsze. Mamy tam sekcję plastyczną, sekcję fotograficzną, klub filmowy, teatr kukiełkowy, no i kółko taneczne. Cześć, jestem Piotr z Polski. Dzień dobry. Jak masz na imię? Wiktor. Pracujesz tu społecznie czy za pieniądze?
¿Voluntario o cobra su sueldo?
Dostaję pensję.
¿Y de parte de quién?
Kto ci płaci?
Una, una empresa.
Spółdzielnia mieszkańców. Ile godzin dziennie pracujesz?
La cooperativa del barrio.
Od siódmej trzydzieści do dwunastej i od trzynastej do szesnastej trzydzieści.
¿Cuántas horas diarias trabaja?
Czyli razem osiem. Tak, osiem godzin.
Con tanta gente a atender
Jak to robicie, że nie ma tu kolejek?
que no se ve cola.
Aquí en medicina se atienden treinta.
Przyjmujemy wszystkich, którzy się zgłoszą. Od ręki.
El sueldo que le paga el gobierno por este trabajo, por subirse aquí a, a atender a esta gente.
Czy dobrze panu płacą? Tak. Wystarcza na życie? Owszem.
Pero usted ha podido irse a una clínica privada y ganar más.
A nie wolałby pan pracować w prywatnej klinice, na dole, tam zarobiłby pan więcej.
Pues es difícil entrar ahí, ¿no?
Eres cubano.
Ależ on jest Kubańczykiem.
Ahora se entiende.
Él con nosotros ha sido...
Dirigí, dirigí una mala pregunta.
Sí. <laughs> Eh,
Nosotros somos polacos.
Polacos.
W Wenezueli pracują tysiące kubańskich lekarzy. Tylko dzięki nim pomoc medyczna dociera do biedoty. Wenezuelscy lekarze zdecydowanie wolą leczyć bogatych. Tu na górę nie zapuszczają się nigdy. Ta przychodnia otoczona kratami i drutem kolczastym należy do sieci takich placówek budowanych przez władze Wenezueli, tak w dzielnicach nędzy, jak w tropikalnej dżungli nad Orinoco. W przychodniach tych przyjmują wyłącznie lekarze kubańscy. Za ich pracę Wenezuela Chaveza dostarcza Kubie ropę. Tanio. Te dzieci kubański lekarz skierował na dożywianie. Mają niedowagę. Te panie gotują dla kilkudziesięciu najbiedniejszych rodzin z sąsiedztwa. To część jednej z wielu akcji socjalnych, które rząd Wenezueli finansuje z naftowych pieniędzy.